Chcemy również docierać do firm, dlatego że jeżeli mówimy o tym, że przynajmniej 1,5 miliona ludzi rocznie jest w żałobie, to to znaczy, że to są ludzie, którzy są obok nas. A gdzie spędzamy najwięcej czasu w życiu?
W pracy.
W pracy, dlatego że to w tej pracy jesteśmy 8 godzin. I żałoba to nie dotyczy tylko i wyłącznie sytuacji, kiedy umarł nam rodzic, dziecko, partner, mąż, żona. Czasami to też jest na przykład utracona ciąża.
A pracownik w kryzysie żałoby to jest pracownik mniej wydajny po prostu.
Mniej wydajny, często też z jakiegoś powodu musi rezygnować z pracy, bo po prostu nie jest w stanie pracować.
Albo w ogóle go nie ma.
I jakby też, ponieważ jakby coraz trudniej o wartościowych pracowników, a ponieważ wchodzi też do pracy pokolenie Z, które ma zupełnie inne wartości niż nasze pokolenie wychowane na przełomie wieków, jeszcze które pamięta lata 90., takie bardzo mocno nastawione na zyski, kapitał i zarabianie.
Dlatego inne, dodajmy, nie wcale nie gorsze.
Tak. Nie, nie gorsze, ja absolutnie nie uważam. Ja uważam, że oni nas uczą też szacunku do siebie samego i to jest w ogóle super.
Ja też. Tak jest.
Natomiast oni też potrzebują takich innej pomocy, więc myślę, że budowanie tej kultury...
Ale oni są też bardziej wrażliwi, prawda?
Tak. Budowanie tej kultury troski w firmach to też będzie pod lupą fundacji.